Czas na sto sześćdziesiąty trzeci odcinek tureckiego serialu Wichrowe Wzgórze. Halil chce odkryć prawdę, czy to Zeynep i Tulej wyrzuciły jego matkę z domu. Gdy Zumrut i Bedrije przygotowują się do ich ślubu, Songul robi wszystko, by siostrzeniec nie poznał prawdy. Nie przewidzi jednego. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w sto sześćdziesiątym trzecim odcinku Rüzgarlı Tepe. Widzowie telewizji polskiej od szóstego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku mogą na jedynce oglądać nowy turecki serial Wichrowe Wzgórze, turecki. Rüzgarlı Tepe. Telenowela zajęła miejsce antenowe serialu Złoty Chłopak, na którego trzeci sezon widzowie będą musieli długo poczekać. Nowe odcinki są emitowane od poniedziałku do piątku o godzinie czternastej, a powtórki można oglądać na T V P V O D. Choć polscy widzowie oglądają obecnie pierwszy sezon, w Turcji rozpoczęła się już emisja kolejnego. Zobacz streszczenie sto sześćdziesiątego trzeciego odcinka serialu Wichrowe Wzgórze i datę emisji sto sześćdziesiąty trzeci odcinek serialu Wichrowe Wzgórze, co się wydarzy? Emisja sto sześćdziesiątego trzeciego odcinka serialu w piątek, drugiego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku o godzinie czternastej na T V P jeden. Halil chce za wszelką cenę poznać prawdę i dowiedzieć się, czy to Zeynep i Tulej wyrzuciły jego matkę z domu w przeszłości. Potrzebuje dowodów, dlatego chce wywołać zdjęcia, które by mu w tym pomogły. Songul robi wszystko, żeby do tego nie dopuścić. W końcu Halil wpada na pomysł, żeby sprawdzić szpitalne archiwum. Hakan nie jest zadowolony, że babcia Fatma będzie pracować w herbaciarni. Zumrut i Bedrije wciąż się szykują na ślub Zeynep i Halila.